Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym wam pokazać y, ziemniaki prażone. Potrzebne składniki są pokrojona cebula w kostkę, liść laurowy, ziele angielskie i pieprz y, czarny. Do smaku sól i pieprz, olej i ziemniaki. Najpierw na rozgrzaną, na rozgrzany garnek z olejem wrzucamy cebulę i czekamy, aż cebula się zezłoci. Cebulka już jest podsmażona. Teraz wrzucamy ziemniaki, przyprawy, ziele angielskie, liść laurowy, pieprz, do smaku sól i pieprz. I teraz trzeba to dusić pod przykryciem, żeby się nie przypaliło, oraz od czasu do czasu wymieszać. I nie zapomnijcie wymieszać po dnu. Czyli dokładnie o tak. Ziemniaki już są usmażone. I teraz nakładamy. I tak się prezentuje. Mm. Przepyszne, mięciutkie, dobrze się przyprawy komponują z ziemniakami. To jest przepis z dzieciństwa mojej babci. Polecam. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.